Czy chciałbyś polegać na czymś, czego nie rozumiesz? A teraz przeciwnik. Sztuczna inteligencja. Jej zalety są miażdżące. Nieludzka prędkość i skala analizy tysiące spółek w kilka sekund. I co najważniejsze, absolutny brak emocji. Zero strachu, zero chciwości. Czysta matematyczna kalkulacja. Ale to nie jest niepokonany gigant. Ma swoje śmiertelne słabości. Brak prawdziwego zrozumienia kontekstu. A I nie zrozumie, dlaczego tweet prezydenta może zmienić sentyment. I ślepe podążanie za wzorcami z przeszłości. Bias i czarna skrzynka. Pamiętacie flash crash z dwa tysiące dziesiątego roku? Algorytmy wzajemnie nakręcały i napędzały wyprzedaż, tworząc lawinę. Czy chciałbyś polegać na czymś, czego nie rozumiesz?